Konsolato. W twojej wspólnocie nie wybrałem siostry Weroniki, ani siostry Pauli, ani siostry Franceski, ale wybrałem ciebie, właśnie ciebie. Nie niepokalaną Lilię, ale Konsolatę, aby była moją ofiarą. Ciebie wybrałem i otoczyłem szczególną miłością. Jestem oblubieńcem we krwi. I dziś rano celebrujemy zaślubiny we krwi. Będzie to potrójne męczeństwo serca, duszy i ciała. Abyś została kiedyś konsolatą wszystkich, musisz teraz zakosztować goryczy wszelkiego cierpienia i gorzkości wszelkiej trwogi. Wszystko to tylko między nami, tobą i mną, ja i ty. Wiem, Konsolato, że to dużo kosztuje, ale masz jeszcze półtora roku życia. Ja wstępowałem sam na Kalwarię. Tak ma być i z tobą. Tyle wycierpiałaś przez demona, a teraz brak ci ufności, by cierpieć dla mnie? Patrz, trwaj w nieustannym Jezu, Maryjo, kocham was. Zważ, że jest to jedyne postanowienie, które daje ci siłę, by odpowiedzieć tak na każdą moją prośbę o ofiarę. Konsolato, dopiero w wieczności będziesz mogła zrozumieć moje szczególne upodobanie, które miałem, kiedy cię wezwałem i wybrałem na ofiarę. W czasie medytacji. Widzisz, Konsolato, ja mam wszelkie prawa do ciebie, a ty masz tylko jedno, być mi posłuszną. Potrzebuję woli uległej, która mi pozwoli działać. Podda się we wszystkim, będzie mi ufała i będzie mi służyła zawsze, w każdej sytuacji, w pokoju i w radości. Nieprzyjaciel kazał ci schodzić z przepaści w przepaść, a ja sprawię, że będziesz wstępować ze szczytu na szczyt. Mówiłem ci nieraz i to ci powtarzam, z mojej małej, biednej konsolaty uczynię arcydzieło miłosierdzia, piękniejsze od wszystkich dotychczasowych. Konsolato, teraz nie chodzi już o to, aby wybierać, ale o to, by przyjmować wszystko chwila po chwili. Zaufaj mi. trzeciego stycznia, piątek. Ewangelia według świętego Jana. Nazajutrz Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższy godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który jak, jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego na nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym.
Większość chrześcijan jest przyzwyczajona do nazywania Jezusa Barankiem Bożym. Dla uczniów, którzy usłyszeli te słowa od Jana Chrzciciela, mogły być one zaskoczeniem. Baranek składany był na ofiarę w świątyni przed Paschą na pamiątkę wyjścia Izraelitów z Egiptu. Jego krwią pomazane były odrzwia domów synów Abrahama dla ochrony przed aniołem śmierci. Jan wskazuje na Jezusa i mówi, że On jest barankiem Boga, który się ofiaruje za nas i da się przybić do krzyża dla naszego, dla naszego uwolnienia. Tylko On gładzi nasze grzechy i odpuszcza nam winy. Za takim barankiem warto pójść. Choć nie jesteśmy tego godni i nie zasługujemy na to w żaden sposób, On kocha nas i przez dar swojej krwi mówi, że mamy wartość w Jego oczach. Potrzebujemy to sobie uświadamiać coraz bardziej, aby dać się Jemu pokochać i wybawić. Trzeci dzień Eucharystii. Życie w Eucharystii. To, że Eucharystia, a w ten sposób całe nasze chrześcijańskie życie jest posiłkiem, wskazuje nam, że nie mamy życia sami w sobie. Musimy je otrzymać, pożywiać je. Stajemy się tym, co przyjmujemy. Jeśli wzbraniamy się przed tym, by przyjąć, wzbraniamy się karmić i poić się nim, to pozostaniemy martwi. Panie, daj mi tego chleba, abym już więcej nie pragnął. Napełnij mnie sobą i swoją miłością. Jan Paweł drugi o miłości. Dzień trzeci. Sens przykazania miłości osiąga pełnię w osobie Jezusa.
Przykazanie z Księgi Powtórzonego Prawa znajdujemy w niezmienionej formie w nauczaniu Jezusa, który nazywa je największym i pierwszym przykazaniem, wiążąc je ściśle z przykazaniem miłości bliźniego. Przypominając to przykazanie w jego, w jego starotestamentalnym brzmieniu, Jezus ukazuje, że w tym względzie objawienie osiągnęło już pełnię. Zarazem sens tego przykazania osiąga swoją pełnię właśnie w osobie Jezusa. W nim bowiem urzeczywistnia się w najwyższym stopniu miłość człowieka do Boga. Odtąd kochać Boga z całego serca, z całej duszy i ze wszystkich sił znaczy kochać tego Boga, który się objawił w Chrystusie, oraz kochać Go, uczestnicząc w miłości samego Chrystusa, rozlanej w nas przez Ducha Świętego, który został nam dany.
Pięknie. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, za spędzony czas południowy. Błogosławionego reszty dnia i do usłyszenia na różańcu z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Trzymajcie się cieplutko.